Wrócił wreszcie do Formuły 1. Niezbyt udany początek sezonu. Ustępował wyraźnie Jarno Trullemu. No i teraz ma szansę na to, aby zdobyć pierwsze w tym sezonie punkty.
Proszę Państwa, taką szansę ma oczywiście Timo Glock, ale to, co dla nas jest najważniejsze, to jedno okrążenie do mety wyścigu o Grand Prix Kanady. Ma Robert Kubica jakiś pech. Marka Webbera chyba w samej końcówce jakieś kłopoty z samochodem, ale sympatyczny Australijczyk musi nam wybaczyć, że my będziemy już teraz koncentrowali się tylko na samochodzie oznaczonym numerem 4, a więc na Polaku, na Robercie Kubicy, który jedzie po pierwsze historyczne zwycięstwo w Formule 1. I proszę Państwa, boję się aż to dosłownie głośno powiedzieć, bo jeszcze przecież jest no chyba więcej niż kilkaset metrów. Czy Państwo zdajecie sobie sprawę z tego, że po tym wyścigu Robert Kubica będzie liderem Mistrzostw Świata? Baliśmy się to powiedzieć 15 okrążeń wcześniej.
Ale już teraz możemy, mamy już prostą startu mety, flaga w biało-czarną szachownicę. Robert Kubica wygrywa swój pierwszy w karierze wyścig Formuły 1.
A więc stało się to, na co czekaliśmy. Myślę, że nie tak długo. Zanosiło się na to zwycięstwo od początku sezonu. Jest tutaj na torze również sporo biało-czerwonych flag. Szkoda, że realizator nam tego nie pokazuje. Wielkie zwycięstwo Roberta Kubicy. Znów bezbłędna jazda. Dostroił się do tego jego zespół BMW Sauber. Wybrali właściwą taktykę. Nick Heidfeld jest drugi, a więc dublet zespołu BMW Sauber awansują dzięki temu na drugie miejsce w klasyfikacji konstruktorów. A jeszcze raz to powtórzmy, bo brzmi to po prostu wspaniale, pięknie i niewiarygodnie. Ten kierowca jest zwycięzcą tego wyścigu. To tutaj przecież miał wielkiego pecha.
Robert, bravo, bravissimo, bravissimo. That's an historical win, Robert. You are leading the championship now.
Historyczne zwycięstwo Roberta i od razu potwierdzenie tego, że właśnie polski kierowca prowadzi w tej chwili w klasyfikacji Mistrzostw Świata Formuły 1.
No i widzimy, cieszą się niesamowicie, cieszą się członkowie tego zespołu. Oczywiście zespół ma bazę w Szwajcarii, w Hinwil, stąd też te szwajcarskie Flagi. Robert Kubica sprawił nam gigantyczną, niewiarygodną, ale jakże wspaniałą niespodziankę. Czekaliśmy na to, jak mówiłem, już od początku tego sezonu, przecież kilkakrotnie już gdzieś był bardzo, bardzo blisko. No i proszę, jak to wszystko pięknie wygląda.